Aby zacząć obliczać procent z liczby, musimy sobie przypomnieć pewne zagadnienia. Ja nazywam to potrzebną wiedzą. Po pierwsze, muszę przypomnieć sobie mnożenie ułamków przez liczbę. zero przecinek dwanaście razy siedemdziesiąt dwa. Najłatwiej mnoży się ułamki dziesiętne, wykonując tak zwane mnożenie w słupku. dwa razy dwa, cztery, dwa razy siedem, czternaście. Przechodzę do kolejnego rzędu. jeden razy dwa, dwa, jeden razy siedem, siedem. Dodaję do siebie otrzymane wyniki. cztery, sześć, osiem. Muszę pamiętać także o przepisaniu przecinka. W zero przecinek dwanaście mam dwa miejsca po przecinku, w siedemdziesiąt dwa żadnego miejsca po przecinku. Więc w wyniku będę miała dwa miejsca po przecinku. Gdybym miała na przykład zero przecinek piętnaście, trzy przecinek osiem, zapisałabym to następująco. pięć razy osiem, czterdzieści, czwórka do przodu. pięć razy trzy, piętnaście, plus cztery, dziewiętnaście. Przesuwam się o jeden rząd. jeden razy osiem, osiem, jeden razy trzy, trzy. Dodaję do siebie otrzymane wyniki. I teraz patrzę tak. W trzy przecinek osiem miałam jedno miejsce po przecinku. W zero przecinek piętnaście miałam dwa miejsca po przecinku, więc w wyniku muszę mieć trzy miejsca po przecinku. Więc zero przecinek piętnaście razy trzy przecinek osiem jest to zero przecinek pięćdziesiąt siedem. Tego zera nie przepisuję, gdyż w ułamkach dziesiętnych zera na końcu po przecinku nie przepisujemy. Mnożenie ułamka zwykłego razy liczby, na przykład trzy czwarte razy piętnaście.
Wygląda następująco. Ułamek przepisuję, a całość zamieniam na ułamek niewłaściwy o mianowniku jeden. Następnie licznik razy licznik, czyli trzy razy piętnaście to czterdzieści pięć. Mianownik razy mianownik, cztery razy jeden, cztery. Wyciągam całość, czyli patrzę, ile tych moich czwóreczek, które mam w mianowniku, zmieściło mi się w czterdziestce piątce. Zmieściło ich się tam jedenaście, bo jedenaście razy cztery to czterdzieści cztery. Miałam czterdzieści pięć w liczniku, zabrałam czterdzieści cztery, więc została tam jedna cząstka z czterech. dwanaście dwudziestych piątych razy trzy całe. dwanaście dwudziestych piątych zostaje, trzy całe zamieniam na ułamek niewłaściwy. trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć razy jeden to dwadzieścia pięć. Wyciągam całości. Jedna dwudziestka piątka zmieściła mi się w trzydziestce szóstce, więc jak zabrałam dwadzieścia pięć z trzydziestu sześciu, zostało tam jedenaście kawałków, a mianownik przepisuję. Drugą rzeczą, którą muszę przypomnieć sobie, jest to zamiana procentu na ułamek, czyli dwanaście procent to jest zero przecinek dwanaście, pięćset trzydzieści dwa procent jest to pięć przecinek trzydzieści dwa. Każda setka staje mi się całością. dwadzieścia pięć procent, jeśli chciałabym zamienić na ułamek zwykły. dwadzieścia pięć ląduje mi do licznika, do mianownika sto, skracam, czyli inaczej dzielę licznik i mianownik przez tą samą liczbę, czyli w tym przypadku przez dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć przez dwadzieścia pięć to jeden, sto przez dwadzieścia pięć to cztery. dwadzieścia procent, inaczej dwadzieścia setnych, po skróceniu jedna piąta. siedemdziesiąt pięć procent to siedemdziesiąt pięć setnych, po skróceniu trzy czwarte, sto procent to jest inaczej, kochani, sto setnych. Kiedy licznik i mianownik to taka sama liczba, mówimy, że mamy jedną całość. Proszę, żebyście zapamiętali. dwadzieścia pięć procent to jedna czwarta, dwadzieścia procent jedna piąta, siedemdziesiąt pięć procent to trzy czwarte i sto procent to jest całość. Oraz, że każda setka staje się całością. Przechodzimy do właściwego tematu dzisiejszych zajęć, czyli obliczanie procentu z liczby. Po pierwsze, zamienić procent na ułamek, następnie pomnożyć otrzymany ułamek przez liczbę. I tutaj dam kilka przykładów. Na przykład dwanaście procent z dwudziestu pięciu. dwanaście procent zamieniam na zero przecinek dwanaście i mnożę razy dwadzieścia pięć. To mnożenie wykonam pisemnie. dwadzieścia pięć razy zero przecinek dwanaście, dwa razy pięć, dziesięć, dwa razy dwa, cztery, jedynkę dodaję, mam pięć. Przechodzę do kolejnego rzędu, jeden razy pięć, pięć, jeden razy dwa, dwa. Dodaję otrzymane wyniki. Pamiętam o przepisaniu przecinka. Miałam dwa miejsca po przecinku, więc w wyniku też muszę mieć dwa miejsca po przecinku, czyli dwanaście procent z dwudziestu pięciu jest to trzy. trzydzieści procent z osiemnastu. trzydzieści procent zamieniam na zero przecinek trzydzieści razy osiemnaście. To zero, ono jest mi tak naprawdę niepotrzebne, więc mogę pomnożyć osiemnaście razy zero przecinek trzy. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, trzy razy jeden, trzy, plus dwa, pięć. Jedno miejsce po przecinku, więc w wyniku też będę miała jedno miejsce po przecinku. Więc trzydzieści procent z osiemnastu to jest pięć przecinek cztery.
Kolejny przykład wykonam z U, na ułamkach zwykłych. dwadzieścia pięć procent jest to jedna czwarta, czyli zamieniłam procent na ułamek, teraz mnożę go razy liczbę. Jedną czwartą przepisuję, sto trzydzieści zamieniam na ułamek niewłaściwy, sto trzydzieści cztery mogę skrócić przez dwa. sto trzydzieści na dwa to sześćdziesiąt pięć. Otrzymuję sześćdziesiąt pięć drugich, ponieważ jeden razy sześćdziesiąt pięć to sześćdziesiąt pięć, dwa razy jeden to dwa. Wyciągam całość. Jeśli ktoś nie wie, ile dwójek się mieści w sześćdziesiąt dwa, mogę wykonać dzielenie pisemne. sześćdziesiąt pięć podzielić na dwa, ponieważ kreska ułamkowa zastępuje dzielenie. sześć podzielić na dwa to trzy. trzy razy dwa, sześć. Odejmuję. Spisuję piątkę. pięć podzielić na dwa to dwa. dwa razy dwa, cztery. Odejmuję i spisuję. Gdy nie mam już nic do spisania, to jest moja reszta. Więc mam trzydzieści dwie całe i jedna druga. Reszta staje się moim licznikiem, a mianownik jest to liczba, przez którą dzieliłam. Więc dwadzieścia pięć procent ze stu trzydziestu to trzydzieści dwa i jedna druga.